Do tej pory nie udało mi się trafić karty Toty, ale to, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek, sprawi, że ta sytuacja się zmieni. I nie mówię, że mam nadzieję, nie mówię, że na to liczę. Tak będzie i już. Bo wiem, że teoretycznie Toty chyba najtrudniej jest trafić w całej historii. Wiem, że niektórzy nie mogą tego zrobić, ale ja czuję, ja wierzę i wiem, że to się uda. Chociaż zaczynamy od Marcosa Llorente. Ale słuchajcie, to też nie tak, że ja mam przygotowane te paczki, a w ostatnich dniach nic się u mnie nie działo. Trafiłem między innymi wymienną ikonę. Trafiłem ikonę ocenioną na dziewięćdziesiąt trzy. Tak więc naprawdę był to ciekawy tydzień. Zresztą zaraz pokażę wam jego fragmenty. Najpierw jednak chciałbym przypomnieć wszystkim pełnoletnim widzom, że partnerem tego kanału jest S T S, legalny polski bukmacher, sponsor reprezentacji Polski. Zaglądajcie koniecznie do opisu, tam znajdziecie link. Zarejestrujcie się, jeśli jeszcze nie macie konta, koniecznie korzystajcie z kodu KOZA, bo ten między innymi daje wam zakład bez ryzyka, a wróciła liga najwyższego ryzyka, jeśli chodzi o obstawianie, czyli Polska Ekstraklasa. Tak więc jeśli czujecie się na siłach typować wyniki naszej rodzimej ligi i jakimś cudem kupon wam nie wejdzie, bo wydarzy się coś nadzwyczajnego, jak to zwykle bywa, to chociażby pieniądze wracają na wasze konto, a w najbliższych dniach mega dużo ciekawych spotkań. Real Madryt-Walencja, Arsenal zmierzy się z Evertonem na wyjeździe, to jest bardzo ważny mecz po porażce w pucharze, żeby kanonierzy mogli się odkuć i wrócić na właściwe tory. Może będzie to okazja do debiutu Jorginho, może Kiwiora, albo po raz kolejny Trossard pokaże, na co go stać, no ale przede wszystkim w niedzielę w Anglii prawdziwy hit Tottenham, Manchester City. Ja będę musiał być za Tottenhamem, nie? A. No, taki ligowy los. W niedzielę w ogóle mamy dwa ciekawe spotkania, które już nie będą wiązały się dla mnie z takimi negatywnymi emocjami, bo Inter gra z Milanem, czyli derby della Madonnina zawsze warto obejrzeć, oraz Barcelona gra u siebie z Sevillą i to będzie mecz, w którym Robert Lewandowski powraca na boiska La Liga, tak więc naprawdę będzie się działo. Zatem koniecznie przypominam, jeśli jesteście pełnoletni, zaglądajcie do opisu i sprawdzajcie, co S T S dla was ma przygotowane. A teraz już zapraszam was do obejrzenia tego, co działo się w niedzielę, kiedy zdecydowałem się wydać FIFA Pointsy na paczki, które liczyłem, że będą szczęśliwe. Jakie były? Oglądajcie. Mam anginę, taką fajną, bo w gratisie dostałem zapalenia spojówek. Ale to nie powstrzyma mnie, abyśmy trafili kartę Toty. Zanim jednak trafimy kartę Toty, przedrzeć musimy się przez piki, e, a jest po prostu dobra e, runda błyskawiczna. Matthijs de Ligt, e, w której liczę, że naprawdę karta Toty może polecieć. E, dobra, De Ligta biorę i go sobie odzyskam. Wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie. Dodatkowo, słuchajcie, są teraz wszystkie karty ikon Toty w paczkach, więc naprawdę liczę na to, że odda. Kiedy jak nie teraz, kiedy jak nie dziś, kiedy jestem chory, Bóg szczęścia Fify odda. Na to naprawdę liczę i może w tym piku...
Okej, może być Rodri, mi to nie przeszkadza. A to są paczki, na które naprawdę liczę. To są paczki, które naprawdę mam nadzieję, że dadzą nam coś dobrego. Pierwsza to Bernardo Silva, Bruno Fernandes. No niby źle, znaczy nieźle, ale źle. Natomiast kolejna ta paczka to już jest gwarantowana karta Team of the Year. Ładowała się długo po to, żeby było tu niebiesko. Nie jest niebiesko, jest to Rüdiger. Nie wiem, czy go mam, czy go nie mam. Okej. E, mamy tu Kingsleya Comana. Mam nadzieję, że możemy go sobie tu do klubu wziąć. No nie. No i właśnie to jest ryzyko tych paczek, że tutaj paru zawodników na pewno będę musiał odratować. Czyli e, z tej paczki e, plus z De Ligta mamy dwa odzyskania. Ja je sobie będę zapisywał, słuchajcie, żeby, wiecie, nie przekroczyć ich. No bo głupio by było to stracić, a tu inny kolor. No to już myślałem, że to jest to, ale niestety to jest tylko trap, to jest tylko pułapka, ale może paczka ikony? Karta ikony? Nie, ale nie ma duplikatu, więc to jest plus. Oczywiście jeśli chodzi o duplikat karty em, walkoutowej, prawda? Zobaczmy, kolejna taka paczka. No i tego pana wiemy, że już trafiliśmy. No i nie zawiesza on nam też sufitu zbyt wysoko. Kingsley Coman. Trzecią kartą, którą będę musiał cofnąć, jeśli chodzi o e, Quicksell Recovery. Ja nie patrzę, ja nie patrzę, ja nie patrzę. Otworzę oczy za trzy, dwa, jeden, zero. Serio, gro? A tak, a tak na poważnie? <laughs> Tak na serio? Tego oka rano nie mogłem otworzyć. Musiałem je sobie rozlepić na siłę. A wy mi nie możecie Thibauta Courtoisa nawet dać w tej paczce. No proszę, ja naprawdę staram się być pozytywny, uśmiechnięty, ale to będzie drugi trap z rzędu, wiedziałem. Ale jest Robert Lewandowski. No i to teoretycznie kończy te nasze quickselle, które sobie tam trzymam. Ale muszę, muszę trafić kartę Toty, a te paczki dają! Okej, okej. Tak możemy rozmawiać. To jest naprawdę dobre trafienie. To jest naprawdę fantastyczny zawodnik. Może grać na P O, no dziwne gdyby nie mógł. Może grać. On mi się przyda. Ja zrobię tak, żebym go miał w składzie. Przynajmniej bardzo się postaram, więc okej, spoko, szanuję. Widzicie, możemy rozmawiać. Taki dialog możemy prowadzić. Mam nadzieję, że możemy trafić teraz kartę Toty. Proszę, jestem na to gotowy. Jego mam. Ale ja nie mogę przestać otwierać tych paczek, bo ja czuję, że tu gdzieś czai się Toty, ale nie w tej. Bez jaj, nie, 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 trend, nie, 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 nie. Proszę, gro, może w tej, może w...
No, osiem osiem przynajmniej wypada. Eee, te duplikaty po prostu teraz wrzucam do S B C. Na to nie wpadłem wcześniej, więc tam z, z jeden czy dwa będę, e, będę w plecy, no ale po prostu to, co mam, staram się wykorzystać, bo i tak są S B C, na które mogę to zrobić, a nie tracę nadziei, że w którejś z tych paczek czeka na nas karta Team of the Year. Boże, jak chcę trafić po raz kolejny nawet tego Thibaut Courtois. Drugi rok z rzędu, zobaczyć tę piękną animację. Ale nie jest to ta paczka. Toni Kroos. Czemu nie Luka? Goretzka, okej, no nie mamy tu duplikatów przynajmniej. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Proszę, żebym otworzył teraz oczy, żeby było niebieskie. Immobile? Serio? To była ta paczka? Wow. Proszę, proszę. A, byście chociaż jakiegoś informa dali. Co będzie Rodri, Rodri. No ja nie chcę Rodriego. Zatem tamte paczki się skończyły, otworzymy jeszcze te niezbędnikowe. W bólu i smutku. Chociaż Sadio Mane na pewno łzy trochę ociera. Ale cały czas nie udało nam się trafić karty Team of the Year, nie? Mimo tego, że na te paczki czyhałem naprawdę mocno, no i w jakim stanie? Gro, okej, no ale przynajmniej ten foder wpada, więc... O, Messi i Ronaldinho, no ale tylko wypożyczenie. Zatem Toty nie udało się trafić, ale cały ten foder sprawił, że moja drużyna naprawdę mocno się zmieniła. No bo nie dość, że trafiliśmy Cancelo na prawej obronie, który trzeba przyznać, że na papierze wygląda obłędnie, chociaż kurczę, po pierwszych spotkaniach nie jestem do końca do niego przekonany, to przede wszystkim w moim zespole pojawił się Kylian Mbappé w wersji zawodnika miesiąca. Po prostu musiałem go zrobić, co może oznaczać, że trafimy go w wersji Toty. Ale nawet jeżeli to by miało tak zadziałać, absolutnie się nie obrażę, bo za Francuza nie zapłaciłem ani końca. Miałem wystarczająco dużo kart na każde S B C. Gra mi się nim naprawdę przyjemnie. Jeszcze nie mogę do końca się wstrzelić, w sensie za bardzo gram pod niego, przez co bardzo często robię głupoty i nie jestem w stanie wykorzystać pełni potencjału, ale tak wyglądała między innymi jego pierwsza bramka, więc no muszę przyznać, że z Kylianem myślę, że tutaj będziemy się dobrze razem bawili. Ale skoro pozbyłem się całego foderu, a w klubie mam paczki, które kosztowały dużo foderu, a na koncie dwa miliony coinsów, to możecie zapytać się, no, no skąd na to wszystko miałem. Piki, drodzy państwo. Piki są odpowiedzią. Zrobiłem ich całkiem sporo. Do otworzenia mam około stu player picków, zatem zobaczymy, czy chociaż jeden z nich będzie szczęśliwy, czy chociaż jeden z nich da nam upragnioną kartę Team of the Year, albo chociaż ikonę Toty. Będę otwierał tak, wiecie co, na chybił trafił. Może to da mi więcej szczęścia. No i na przykład jest Piotrek Zieliński, Gaja, Hradecki, Mendy, bo ten, którego mam, chyba jest wymienny. Bonucci, Boom, Ruben Neves, Inform i...
Ech, szkoda. Bum, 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 bum. Emre Can i Leno. No i gdzie to moje szczęście w pikach, o którym zawsze mówię? Okej, okej, może zaczęło się pojawiać. Lukaku, Sommer, Walker, Stones, Royce, Inform, Bauman, Martin Ødegaard. Proszę bardzo. Kolejny Inform, ale niewymienny, bez sensu mi już go brać. A tu... Ech, znowu Piotrek, no ale już... Już jednego mamy. Kowacicza natomiast nie mam, okej. I ostatni z tej porcji... No tego informa już wziąłem. Leno też mam, no to niech będzie Hateboer. O, ta pierwsza część tych pików, taka bym powiedział, nie najlepsza. No to zobaczymy, co czeka nas w drugiej. No ale jak na razie startujemy równie powoli, niestety. Bum. Wow. Okej, Sandro Tonaliego nie mam, więc przynajmniej jest to jakiś plus. No ale proszę, gro, no, no daj mi kogoś dobrego. No naprawdę, do tych pików do tej pory miałem naprawdę duże szczęście, a no one nie oddają jakoś, powiedziałbym, niesamowicie. Może ten... Jest! Oddał, proszę. Robert Lewandowski, dziewięćdziesiąt jeden. Przyda się, eee, no bo Foderu obecnie w klubie praktycznie nie mam, ale nie ukrywam, no liczę na, na trafienie jeszcze jakieś kolorowe, ikona Toty, Toty, no, no to są marzenia po prostu i fajnie by było takowe spełnić. Ym, oczywiście to jest kolejna dziewięćdziesiątka jedynka, którą trafiam, no bo Messi jest chyba dziewięćdziesiąt jeden oceniony, prawda? Ym, no i jego trafiłem w tych pikach, tu Lewandowski, więc fajnie. Teraz też parę osiemdziesiątek czwórek, co jest bardzo miłe, ale jedną, tą niebieską kartę, no byłoby to piękne. Ale chyba zbyt piękne, by mogło wydarzyć się drugi rok z rzędu. Ale jest Mendy, okej. Jest Savic, spoko, no ta druga porcja zdecydowanie lepsza. Dawid Alaba, Navas, proszę bardzo. Zatem jeszcze tylko dwa piki z tych chyba stu, które miałem, zostały. W pierwszym, a w zasadzie w przedostatnim Perisic i w ostatnim trafiamy N- Neymara, okej. No tu zdecydowanie lepiej. Neymar, Lewandowski, Alaba, Navas, Moody. No tutaj naprawdę oddało. Zatem to, co widzieliście przed chwilą, po części odbudowało klub, jeśli chodzi o pulę kart wysoko ocenionych, ale nadal nie mam karty Toty i nadal mamy sporo zawodników też tych powyżej osiemdziesięciu pięciu, których trzeba trafić. Zatem teraz przechodzimy już do tych paczek. W S B C mam do zrobienia jeszcze chyba dwie, które zostały dodane, więc tam będziemy pakowali duplikaty. Ehm, oczywiście je możemy także włożyć w ikonę, ale mam nadzieję, że nie będzie duplikatu karty niebieskiej. <laughs> Za to mamy duplikat Roberta Lewandowskiego.
Jakie są szanse? Jakie są szanse? Robert, miło cię widzieć, że ty nie masz Toty nomini. Przykre. I Jorginho, ty chłopie, co ty masz na sobie? Ty weź się przebieraj w czerwoną koszulkę, jak ty już jesteś nasz. Swoją drogą, słuchajcie, jako fan Arsenalu miałem dużo większe nadzieje, ale dziesięć milionów za tego gościa? Z takim potencjałem, jeśli chodzi o, o wejście od razu do drużyny? Uważam, że nie najgorzej. Naprawdę znośny ruch. No dobra, lewy, chodź, coś, coś z ciebie zrobimy. Na przykład ikonę. No to co? Paczka dwóch piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Chociaż walkout i będę zadowolony. Oczywiście lampy idą w górę, ale czy na górze będą fajerwerki? Nie. I to jest tylko i wyłącznie Kieran Trippier. To przynajmniej bez duplikatów, proszę. No dobra, tak, taki duplikat jeszcze może być, ale to nie była dobra paczka. No bo dobra, to będzie paczka trzech obrońców osiemdziesiąt pięć plus. Przez chwilę widziałem, że to nie jest karta złota, więc już mój mózg mówi toty, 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 no ale nie toty. Nowy y, piłkarz y, Tottenhamu, Pedro Porro. Przynajmniej tak mi się wydaje, że on w końcu tam przeszedł. Razem z nim Ruben Dias, razem z nim Niklas Süle. No spoko, ważne, żeby żadna karta się nie powtórzyła. Przynajmniej taki plus. No ale wolałbym tutaj zobaczyć kartę Toty. Wolałbym tutaj zobaczyć kartę ee, ikony Toty. To byłoby coś. No idziemy z kolejną taką paczką i tu... Chociaż walkout? Nie będzie walkoutu. Nie, no jest. Yy, trend. No ale przynajmniej nie mam duplikatów. Jupi. Nie, no tak nie może być. Pozytywny koza. Teraz wierzę, że to będzie naprawdę dobra paczka. Dzięki jej mamy walkout. Akurat tutaj to jest naprawdę duża rzecz, e, bo, bo to nie była najlepsza paka, więc e, szanuję i doceniam. Tych dwóch panów też przyjmę do klubu. Nie będę narzekał. I z uśmiechem na ustach i nadzieją w sercu otworzę paczkę pomocników osiemdziesiąt pięć. Walkout? Okej, to jest, to jest Toni Kroos, osiem osiem. Spoko. Może przykrył nam, nie wiem, Rud, no Ruda Gullita nie mógł. Jakiegoś, no nieważne kogo, i tak nie przykrył. Zatem otwieramy paczkę napastników, robimy jeszcze tą jedną paczkę, która została w sklepie, czy, czy dwie, i robimy paczkę z ikoną. Plan, który brzmi naprawdę dobrze. Pytanie, jak pójdzie nam jego realizacja. Paczkę otworzyłem, to ty nie trafiłem. Jest to Argentyna, środkowy napastnik Paweł Dybała. Ciekawy, czy on rozumiał Zielka i tego, i, i Zalewskiego w tunelu. Tego się nie dowiemy. Tu jeszcze Raheem Sterling i Moreno. Dobra, w sklepie jest jeszcze paczka za pięćset FIFA Pointsów. Wiecie co, otworzę ją. Zobaczymy, co tutaj będzie. Gwarancja osiem pięć plus, więc może. Jest walkout, więc y, to jest duży plus. Dawid Alaba, jego akurat mam, y, więc tutaj mamy duplikat, no ale y, przeżyjemy. Razem z nim, no nie, to ta reszta tych kart nie wyglądała zbyt dobrze. Szkoda, liczyłem na powtórzonego Toty, bo je sobie można, wiecie, fajnie zsumować i, i wtedy wychodzi karta już na e, dobrych kilkanaście lub kilkadziesiąt spotkań, w zależności od tego, ile razy danego trafimy. E, tutaj Modric po raz pierwszy, ale jak ja Modricza zaraz trafię sobie w normalnej paczce, to w ogóle co ja się przejmuję, nie? Zatem ikona zrobiona, pomocnicy osiem pięć także i podwójna rozbudowa osiem pięć też już będzie czekała na nas w sklepie. Kurczę, dużo tego kontentu, słuchajcie, mam nadzieję, że takie odcinki e, wam się podobają. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, słuchajcie, subskrybujcie kanał po więcej. W ogóle e, cieszę się, jak ostatnio filmy są odbierane, mega to doceniam. Chcę, żebyście wiedzieli, doceniam to dużo bardziej niż Toniego Kroosa w tej paczce, bo liczyłem, że będzie tu niebiesko, ale nie ma duplikatu. Paczka trzech pomocników, proszę. O, już myślałem, Riyad Mahrez, okej, no wysoka ocena. I przykrywa nam ikonę Toty, proszę, nie wierzycie? Patrzcie, w tym momencie. No myślałem, że się uda, no co was będę oszukiwał? Myślałem, że się uda. Zatem została nam już tylko paczka z ikoną. Zobaczymy wróżbę przed tą... No. <laughs> Jak to nie będzie Kin? Inaczej, no. To wszystko na Kina wskazuje. Zatem zobaczymy, czy zaraz w klubie czekać na nas będzie legendarny pomocnik Manchesteru United. No wolałbym nie. No, gdybym mógł wybrać jedną dowolną ikonę, którą chciałbym trafić, Ronaldinho. Ronaldinho Gaucho to jest gościu, którego bym chciał. On albo Ronaldo. No niezbyt wygórowane żądania, prawda? No to lecimy pozycjami. Zaczniemy od środkowego pomocnika defensywnego, bo ja naprawdę czuję, że to może być ten Kin. Nie. No to co? Bramkarz? Nie. C P S? Nie. Prawy obrońca? Nie. No tu by ktoś mógł wskoczyć za Rudigera, ale to by musiała być naprawdę topowa opcja. Nie. Oby nie lewy obrońca? Tu jest tylko Roberto Carlos. S P D wiemy. Prawy pomocnik. No nie wiem, czy tam jest ktoś, kogo bym chciał. Nie jest to prawy pomocnik. S P. Nie chcę spekulować. Chcę zobaczyć dobrą kartę. No. Hmm. Hmm. Pogby nie przebije, ale to jest wersja Prime. Jest w gangu Gullita. Nie no, naprawdę wybrzydzałbym, będąc niezadowolony z Ballacka. Bez przesady. To jest naprawdę dobre trafienie. Czy łapie się do tego składu? Czy, czy wygryzie Renato Sancheza? Wątpię, tak szczerze. Ale tak jak do tej pory na środek pomocy wchodził mnie na zmianę tylko Gareth Bale, tak teraz Ballack może być naprawdę solidnym dodatkiem. Nie, ja jestem bardzo zadowolony. W sensie wiem, że tego po mnie może nie widać, bo to nie jest taka karta wow, wiła, patrząc na to, kogo tu mam w środku, ale naprawdę jest spoko. Gdybym przeszedł na granie na przykład cztery jeden dwa jeden dwa, Owariana dał na napastnika, a jego dał na P P, to tam się da potem pozmieniać. To bym go też zmienił w składzie. Pytanie tylko, czy to jest... No nie wiem, co z nim zrobić. Dajcie znać, co sądzicie.